Dzień dobry, Tomasz Walczyk, Slow Travel Polska. Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na krótkie spotkanie poświęcone jednej z cegiełek na murze przed wejściem na Zamku Wawelskim. Muszę przyznać, że ostatni okres spowolnienia pozwolił mi na powrót do pewnych spraw, które chciałem odkryć, poznać, a nie udało się do końca rozwiązać zagadki. Jedną z takich historii jest cegiełka z włoskim nazwiskiem Primadonna Liliana Lorma Mediolan. W mojej pracy bardzo często spotykam się z Włochami i aby przybliżyć im historię cegiełek wawelskich, których tu jest ponad 700 i którzy zapewne część z Państwa wie, a część dopiero przyjeżdżając do Krakowa pozna tą historię, jest związana ze sponsorami, tymi, którzy byli darczyńcami, łożyli pieniądze i to znaczne kwoty na odnowę Zamku Wawelskiego, głównie w latach 21-24. Były to zarówno urzędy miejskie, oddziały wojska, banki, kasyna, grupy wczasowiczów z pensjonatów Krynicy, Polacy z Argentyny, z Brazylii, emigranci polscy do Stanów Zjednoczonych, na przykład rodzina o swojsko brzmiącym nazwisku Nowak z Buffalo, także z Indiany. I wśród nich było to jedyne włoskie. I tutaj właśnie prowadząc turystów włoskich się zatrzymywałem, ponieważ uważałem, że historia ta czy będzie dla nich bliższa, jeżeli pojawi się właśnie taki włoski akcent. Kiedy mnie pytano, kim była Liliana Lorma, muszę przyznać, że niestety informacje, jakie znajdowałem, były bardzo, bardzo ograniczone. Zasadniczo można było się tylko znaleźć informacje o jej występach, że była śpiewaczką operową, sopranistką, występowała na deskach La Scali, La Fenice w Wenecji, w Bergamo i w Weronie. Dopiero kilka dni temu natrafiłem na informacje, które zaprowadziły mnie w świat niebywałej historii, która wiodła od świata Żydów galicyjskich z Leżajska i Rzeszowa poprzez Manhattan do Włoch. A więc może spróbuję przybliżyć Państwu tą historię. Myślę, że jest naprawdę interesująca. Wszystko zaczyna się w latach 90. XIX wieku, kiedy do Rzeszowa przybyła młoda para Żydów z Leżajska, ortodoksyjnych, Icak Weissman i Reischle. Pobrali się oni w tutejszej synagodze i niedługo potem na świat przyszła bohaterka naszej opowieści, Leonora Weissman. Ojciec razem z bratem małżonki decyduje się wyjechać do Stanów, tam rozwinąć działalność i sprowadzić później swoją żonę do Nowego Jorku razem z córką. Pan Weissman był bardzo obrotnym biznesmenem, otworzył fabrykę na Dolnym Manhattanie, fabrykę materiałów elastycznych. Udało mu się także opatentować pasek elastyczny do spodni i po osiągnięciu naprawdę sporej fortuny zdecydował się sprowadzić swoją żonę z córką do Nowego Jorku. Tutaj państwo Weissmanowie poddają się procesowi amerykanizacji, zmieniają troszkę swoje imiona i także nazwisko. Tak więc Isaac Weissman staje się Izakiem vel Ajkiem Walkerem Weissmanem.
Żona Reichle staje się Rose Weisman, a córka Leonora Weisman staje się Lilianą Weisman. Liliana, jedynaczka, bardzo zdolna muzycznie, chodziła do najlepszych szkół, ojciec bardzo dbał o swoją córkę, a kiedy dostrzegł, że ma talenty muzyczne, zdecydował się pomóc jej w karierze. I debiut muzyczny, tak to nazwijmy, pierwszy raz zaczęła grać na fortepianie w wieku 4,5 roku, później śpiewać. Debiut muzyczny miał miejsce w czasach I wojny światowej podczas koncertu charytatywnego dla rozbitków zatopionego liniowca Lusitania. Po zakończeniu I wojny światowej ojciec zdecydował, że córka, aby w przyszłości występować jako wielka gwiazda na deskach Metropolitan Opera w Nowym Jorku, powinna się jeszcze podszkolić, uczęszczać na lekcje do najlepszych mistrzów w Mediolanie. I tak oto w maju 1920 roku Liliana razem ze swoją matką Rose przyjeżdża do Mediolanu, zaczyna pobierać lekcje i niedługo odbywają się pierwsze spektakle z jej udziałem. Pierwszy występ ma miejsce w Wenecji w teatrze La Fenice, następnie chyba najbardziej imponujący występ w arenie w Weronie przed publicznością liczącą sobie 30 tysięcy osób. W tym czasie przybiera ona artystyczny pseudonim Liliana Lorma. Kilka lat później Liliana Lorma jest już uznaną śpiewaczką operową, sopranistką. Jednym z jej obyczajów, tradycji było chodzenie do restauracji niedaleko katedry mediolańskiej, Covo. Chyba sobie nawet nie zdawała sprawy, że w jednym z sąsiednich stolików przygląda się jej z uwagą pewien starszy 18 lat mężczyzna. Mężczyzna ten nazywał się Attilio Teruzzi, był byłym wojskowym i podziwiał śpiewaczkę, primadonnę, nazywał ją lodową księżniczką, ale nie miał odwagi się do niej przybliżyć, ponieważ był zbyt ubogim człowiekiem, nie był dostatecznie majętnym, żeby próbować adorować wielką śpiewaczkę operową. Jednakże niedługo wszystko miało ulec zmianie, ponieważ Teruzzi związał swe losy z Mussolinim, poprowadził dla niego oddziały czarnych koszul w marszu na Rzym z regionu Reggio Emilia i stał się jednym z jego zaufanych ludzi. W 1926 roku Teruzzi zostaje mianowany podsekretarzem w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i jako już osoba znacząca decyduje się przełamać nieśmiałość i zaczyna adorować Lilianę, która całkiem chętnie spogląda na starszego od siebie mężczyznę i sprawa znajduje swój finał przed Mussolinim, który musiał wydać zgodę na zawarcie takiego ślubu jako przywódca Teruzziego, który był związany z partią faszystowską. Mussolini daje swoją zgodę, wyraża to w sposób dość szczególny, mianowicie stwierdza w ten sposób, że Brytyjki są brzydkie, Francuzki są perwersyjne, Hiszpanki przynoszą pecha, Amerykanki są w porządku i mają chyba trochę pieniędzy. Tak więc po pozwoleniu uzyskanym od Mussoliniego Teruzzi bierze ślub z Lilianą 24 czerwca 26 roku. Rano na Kapitolu w Rzymie ślub cywilny, jednym z jego świadków jest oczywiście Mussolini, a następnie po południu ślub kościelny w Santa Maria de Angeli. A oczywiście do tego ślubu była potrzebna dyspensa, ponieważ Liliana była Żydówką. Jednakże kapłan świątyni dokonał oceny po kilku spotkaniach, że Liliana jest osobą o wysokim morale, bardzo religijną, wierzącą. Zagwarantowała, że dzieci z tego związku będą wychowane w wierze chrześcijańskiej, że będzie również tolerować praktyki chrześcijańskie, wyznawanie religii przez swoje służące. W związku z czym nie było sprzeciwu i po udzieleniu dyspensy para mogła wziąć ślub w kościele. Niedługo potem miesiąc miodowy, przejażdżka po Europie Środkowej salonką, osobistą salonką udostępnioną przez Mussoliniego, a po powrocie kolejna niespodzianka, Teruzzi jest mianowany gubernatorem kolonii włoskiej w Cyrenajce w Libii. Małżonka u jego boku oczywiście porzuciła swoją karierę muzyczną, żeby być ze swoim ukochanym. Reprezentuje go bardzo godnie, prowadzi różne bankiety, uroczystości, jest osobą bardzo reprezentacyjną. Drugi rok pobytu w kolonii staje się jednak cokolwiek nudny i monotonny, więc Liliana jest bardzo szczęśliwa, kiedy po 3 latach wracają do Rzymu, ponieważ tego jeszcze nie wiedziała, jej mąż miał zostać przywódcą wszystkich organizacji, czy całej organizacji Czarnych Koszul. Liliana decyduje się wyjechać do Nowego Jorku, żeby zobaczyć się z rodzicami i ma nadzieję, że po paru tygodniach dołączy do niej również małżonek. Miał przypłynąć 1 marca, jednak przeprasza, że nie może. Sytuacja zaczyna się robić dziwna. Liliana decyduje się na powrót do Włoch, wsiada w najbliższy statek. Niedługo po jej wypłynięciu do Nowego Jorku przychodzi list od męża. List otwiera matka Rose i jest zaszokowana. Mianowicie zięć oświadcza, że nie chce więcej widzieć swojej żony i kończy następującym zdaniem: kochanka Ferrulliego nie może być żoną Teruzziego. Kim był Ferrulli? Umberto Ferrulli w latach 20. był agentem artystycznym Liliany, pomagał jej w karierze, przybył z nią razem z Nowego Jorku. No i co tu dużo ukryć? Liliana darzyła go przyjaźnią, natomiast on się w niej sekretnie podkochiwał. Doszło do wymiany listów pisanych w języku angielskim, w których Liliana okazywała swoją przyjaźń, natomiast Umberto chciał zobaczyć w tym o wiele więcej. Jednak w 25 roku kontrakt został z nim zerwany i Liliana od tego czasu, minęło już 4 lata, nie widziała go ani przez moment. Brat Umberta, człowiek o niskich moralach i dość skromny, postanowił wykraść listy tej korespondencji między Lilianą a swoim bratem i zanieść do męża, licząc, że uzyska za to jakąś gratyfikację. Listy te zostały przetłumaczone z angielskiego na włoski fatalnie i sens został kompletnie przeinaczony i wyglądało na to, że jest to bardzo gorąca korespondencja pary kochanków. Attilio poczuł się jak zdradzony mąż, zażądał natychmiast, zdecydował się natychmiast na separację. We Włoszech nie można było w tym czasie uzyskać rozwodu.
I zaczyna działać. Liliana wraca, próbuje się spotkać z mężem, mąż jej nie chce na oczy widzieć. Liliana po 3 tygodniach decyduje się podpisać dokument o separacji, licząc, że tym troszeczkę uspokoi męża. Następnie się spotkają, ona wszystko wytłumaczy nieporozumienie i wszystko wróci do normy. Jednakże Teruzzi nie chciał już więcej widzieć swojej żony. Co więcej, zaczyna proces kościelny o unieważnienie małżeństwa, ponieważ rozwodu we Włoszech w tym czasie nie było. Zaczyna się długa batalia sądowa. Liliana znajduje bardzo dobrego adwokata, Francesco Mede, który bardzo skutecznie pomaga. Po stronie z kolei Teruzziego angażuje się m.in. Francesco Pacelli, brat przyszłego papieża Piusa XII. Na szczęście jest zmuszony przez swojego brata do wycofania się ze zbyt aktywnego działania. Lilianę oskarżano o wszystkie najgorsze rzeczy, zaczynając od tego, że była owocem nieślubnego związku. Tutaj małe wyjaśnienie. W czasach austriackich pary, które brały ślub w synagodze, nie były uważane za małżeństwo w świetle prawa austriackiego i dzieci w dokumentach były wpisywane jako dzieci nieślubne. Tak właśnie dokument prawdopodobnie widniał w archiwach rzeszowskich i oczywiście mógł bardzo zaszkodzić Lilianie, dlatego ona na procesie przedstawiała jedynie poświadczenie pracowników synagogi, że pochodzi z prawego związku. Co do jej moralności, poświadczył to pozytywnie kapłan z Santa Maria degli Angeli. Również argumenty o tym, że zdradzała małżonka, były nieprawdziwe, więc na procesie kościelnym udawało się wszystkie argumenty małżonka zbić. Pojawił się też argument antysemicki, mianowicie, że Liliana, znając Talmud, wiedziała, że przysięgi złożone gojom są nieważne. Wszystkie te argumenty jednak zostały jeden po drugim obalone. Dlaczego Liliana nie chciała uznać unieważnienia małżeństwa? Chodziło dla niej po prostu o zasady i godność. W związku z czym ona się broniła, natomiast były małżonek napierał, ponieważ poznał już kolejną kobietę, również o żydowskich korzeniach, którą chciał poślubić, ale nie mógł, ponieważ nie mógł się rozstać formalnie ze swoją poprzednią. Sprawa sądowa toczyła się przez 18 lat, aż do śmierci Teruzziego. Liliana w 1938 roku zdecydowała się wyjechać z Włoch, zrobiła całkiem sensownie, ponieważ w następnym roku we Włoszech faszystowskich wprowadzono prawo rasowe. Teruzzi natomiast dzielił losy swojego wodza Mussoliniego, więc przeżył najpierw wzloty, a później upadek. Był zarządcą Bengazi w Afryce Północnej, następnie po upadku Mussoliniego towarzyszył mu aż do momentu, kiedy upadła również Republika Salo, utworzona przez Niemców w północnych Włoszech. Kiedy Mussolini został schwytany, rozstrzelany, partyzanci byli przekonani, że również rozstrzelali Teruzziego.
Później okazało się, że była to tragiczna pomyłka, ponieważ rozstrzelano Bogu ducha winnego człowieka, który miał podobną posturę i brodę jak Teruzzi. Był to jakiś dziennikarz. Notabene sześciu innych mężczyzn w innych zakątkach Włoch został rozstrzelanych jako znienawidzony człowiek Mussoliniego i były to znowu niewinne osoby. Sam Teruzzi został natomiast schwytany przez władze włoskie, poddany procesowi i skazany na 30 lat więzienia na wyspie Procida niedaleko Neapolu. Niedaleko więzienia mieszkała jego druga małżonka, którą wziął ostatecznie wyłącznie ślub cywilny, oraz córka. Teruzzi próbował apelować i faktycznie udało mu się najpierw skrócić wyrok do 20, co i tak przy jego wieku ponad prawie 70 lat było dożywociem. Następnie udało mu się to skrócić do 5, ostatecznie do 4 i wyszedł na wolność. Wolnością Teruzzi nie cieszył się długo, zaledwie kilka dni zmarł z powodów sercowych, kłopoty z sercem. A Liliana? Liliana wróciła do Nowego Jorku i pomagała swoim rodzicom, swojej rodzinie w prowadzeniu interesów. W latach 50. ufundowała stypendium imienia Liliany Teruzzi, który miał pomóc obiecującym młodym muzykom. Stypendium w wysokości 2,5 tysiąca dolarów, który również pomagał w starcie występ w pracy w Metropolitan Opera w Nowym Jorku. Liliana umiera w wieku 91 lat w 1987 roku. I tak się kończy historia, której odkrycie zawdzięczam obecności tej właśnie cegiełki, którą, jak podejrzewałem, była związana z jakąś tajemniczą śpiewaczką włoską. Tymczasem kryła się za tym całkiem inna historia. Jeśli Państwa ta historia zainteresowała, to serdecznie zapraszam na zwiedzanie z nami Krakowa. Jesteśmy chętni, bardzo oprowadzimy po różnych znanych i mniej znanych miejscach. Przedstawimy historie bardzo popularne, ale również tak mniej znane, które są ciągle przez nas odkrywane, chociażby jak historia Liliany Lormy. Tak więc zapraszam do Państwa kontaktu z nami i do zobaczenia. Dziękuję bardzo.